Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21:00 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.
Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Tabletki zmian, odcinek nie mam zielonego pojęcia, który. Sprawdźcie w opisie. Dziś znowu patent, skill, game changer na dobrostan. Zobacz, jak coś robimy przez 21 dni, dajemy temu całą swoją uwagę, jesteśmy zdeterminowani i naprawdę tacy napięci na to, żeby nam się to udało, żeby to praktykować konsekwentnie każdego dnia, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że owa praktyka stanie się nawykiem po 21 dniach. Teraz jeden bardzo prosty patent, który będzie ci pozwalał na to, żebyś mogła zmienić albo mógł zmienić swoje życie naprawdę mega szybko, w bardzo krótkim i efektywnym czasie. Ten krótki czas to oczywiście czasookres około 21 dni, ale od ciebie zależy konsekwencja, determinacja i wszystko to, co się wydarzy za chwilę. Zobacz, coś, co robisz dla twojego dobrostanu, wpływa na twoje samopoczucie, na bycie w twoim dobrym stanie, nawet jeśli na samym początku tejże praktyki masz jakiś dyskomfort, bo robisz coś nowego, robisz coś zupełnie odwrotnie niż do tej pory robiłaś albo robiłeś. Mam dla ciebie wyzwanie na kolejnych 30 dni. Wybierz sobie 3 jakieś małe praktyki, które będziesz praktykował, praktykowała przez kolejny miesiąc czasu. I nie ma znaczenia, czy to będzie miesiąc kalendarzowy i zacznie się pierwszego, czy postanowisz, że od dziś przez miesiąc, przez najbliższych 30 dni będziesz to praktykowała, praktykował. Ale bardzo ważna jest konsekwencja, determinacja i zaangażowanie. Takie małe postanowienie, że 3 małe jakieś obszary swojego życia zmieniasz i tyle. Po co to mówię? Zauważyłem, że w wielu przypadkach ludzie poszukują bardzo skomplikowanych metod, jakichś w ogóle algorytmów skomplikowanych, jakiejś tajemnej wiedzy na to, żeby zmienić swoje życie. A tak naprawdę życie zaczynasz zmieniać od bardzo małych elementów, od tych drobnych okruchów, które cię uwierają, kiedy biegniesz przez życie. Naprawdę nie wiem, co to jest w twoim przypadku, bo w każdego z nas przypadku jest to coś innego. Na przykład dbanie o sylwetkę, nie wiem, postanawiasz, że biegasz przez najbliższy tydzień 5 minut dziennie albo chodzisz na bieżni, następnego tygodnia 10, a następnego 15, a następnego 20. Zobacz, to jest tylko i wyłącznie 4 tygodnie, około 30 dni, ale już masz wybudowany nawyk i jesteś w stanie zauważyć rezultat, bo nic na nas ludzi tak nie działa, jak to, jak obserwujemy, że coś przynosi nam dobrostan, czyli coś działa dla nas. Albo kolejny z życia wzięty patent.
Rok temu, bodaj w kwietniu pod koniec, napisała do mnie jedna z mediteuszek, bardzo sympatyczna pani, pozdrawiam Anka, która chciała napisać książkę i mówi, wiesz, bo ty wydajesz książki, bo coś tam, czy ty jesteś w stanie jako coach powiedzieć mi, jak się zmotywować do pisania? I ja jej nie powiedziałem nic odkrywczego, absolutnie. Ja powiedziałem jej hasło pana Stephena Kinga. Jedna pieprzona strona dziennie. I ona to usłyszała, mówi, kurczę, no, o czym ty rozmawiasz? Ja mówię, Ania, czy zależy ci na szybkim efekcie tej książki? No nie, nie ma to żadnego znaczenia. Mam pomysł, ale nie mam jakby parcia, żeby siąść i pisać longiem 10, 15, 20 stron. Ja mówię, droga Aniu, pisząc jedną pieprzoną stronę dziennie, po roku czasu masz 365 stron książki. I wczoraj to mi kliknęło. 365 stron, czy 366 dokładnie, ma książka profesora Zbigniewa Królickiego, Feng Shui, opasłe tomiszcze. Jedna strona dziennie. I jak się skończyła historia Anki? Ona była konsekwentna i zdeterminowana i pisała przez pierwszy miesiąc jedną stronę dziennie. Drugiego miesiąca coś tam opuściła, ale nadrobiła, napisała 3 strony dziennie, potem 4 dni, nie ma znaczenia. Per saldo po roku czasu wyszło, że ma 365 stron i wiesz co? Książka rusza do druku. W tym tygodniu. Wiem, bo rozmawiałem z Anią dziś, bo prosiła, żebym polecił jej drukarnię, w której były drukowane książki, które wydaje wydawnictwo Mediteusz. Zobacz, coś, co robisz bardzo nie angażując się zbytnio, nie napinając, od tak od niechcenia, nawet napisanie jednej strony dziennie daje ci po roku książkę. A jak sobie będziesz na przykład biegał, biegała, to też będzie dla ciebie dobrostan. A teraz sobie wyobraź, że będziesz się uczył, uczyła 3 słów obcych języka dziennie. Razy 365, rozumiesz? A po miesiącu jest to już nawyk. I tak do tego możesz przyłożyć naprawdę wiele rzeczy, które będą wpływały na twój dobrostan, wiele praktyk. Nie ma to żadnego znaczenia co. Czy będziesz słodził, słodziła mniej, czy będziesz biegał, biegała, pisał, pisała książkę, robił, robiła zdjęcia, malował, malowała, wszystko. Ever. Rozumiesz? Tylko to musi być coś, co cię nie przerazi. Wiele osób, jak chce zmiany w swoim życiu, rzuca się zaraz, o dieta, ciach, milion kalorii mniej, będę biegała godzinę dziennie, tutaj coś tam. I okazuje się, że głowa nie była do tego przyzwyczajona, no bo żyłeś w innym modelu przez wiele, wiele dziesiątleci, dekad, dziesiątleci, brzydkie słowo, przez wiele dekad, więc nie wymagaj od siebie zaangażowania, samozaparcia i takich w ogóle, wiesz, konsekwentnych działań. Ale jak będą to małe nawyki, wprowadzane, małe praktyki, wprowadzane codziennie, praktykowane codziennie, jak będą 3 i będziesz je przyciskała, przyciskał przez miesiąc, istnieje większe prawdopodobieństwo, że one z tobą zostaną.
I po miesiącu prawdopodobnie zaczniesz zauważać dobrostan. Wspomniana Ania od książki, ona po miesiącu miała 30 stron. Mówi, kurczę, to było pół godziny czytania. Jarałam się strasznie. No tak to właśnie działa. Nie chodzi o to, aby wyważać jakieś potężne wrota rozwoju osobistego od razu. Wiesz, medytacja, godzinę, bieganie, maraton najlepiej od razu, napisanie, o 12 rozdziałów, żeby być tak jak Remigiusz Mróz. No nie. Wystarczy, że postanowisz, że 3 nawyki drobne wprowadzasz przez miesiąc i praktykujesz konsekwentnie choćby skały srały i zobaczysz efekt. A jak zobaczysz efekt, to z tobą zostanie. A potem po roku to już wiesz. Zobacz, na przykład 3 słowa obcego języka daje ponad 1000 słów po roku czasu. To jest naprawdę spory zasób. W wielu przypadkach dasz radę już się dogadać. Czy wspomniana książka, czy cokolwiek innego. Ale wiele osób strasznie się napina na to, żeby w swoim życiu robić potężne rewolucje. Zdaj sobie sprawę, że rewolucje nigdy nie prowadzą do niczego dobrego. Żadna, powtarzam, rewolucja nie skończyła się ładnie. I to są słowa mojego profesora, naprawdę, którego uwielbiam. Żadna rewolucja nie skończyła się ładnie. Żadna. Ktoś powie, o, kiedyś opowiadałem właśnie studentom na temat rewolucji, że żadna z nich nie skończyła się dobrze. No i wstali oczywiście, jak to studenci. To sam taki byłem. Wielce, wiesz, ludzie, którzy chcą zmieniać świat. O, rewolucja technologiczna. Ja mówię z jednej strony super, no bo jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, ale z drugiej strony, czy ona się kończy dobrze dla planety? Tak? Ślady węglowe i te wszystkie inne syfy, zanieczyszczone rzeki, folie i tam te podobne. Oczywiście można dyskutować, nie bądźmy hipokrytami, ale każda rewolucja nie kończy się ładnie. Ale na pewno skończy się ładnie coś, jeżeli zostanie z tobą na długo. Coś, co będzie działało dla twojego dobrostanu, bo nic nie jest w życiu bardziej wartego przyłożenia niż zapewnianie sobie dobrostanu, bycia w naprawdę dobrym samopoczuciu, w szczęśliwości, w humorze. I zobacz, w ilu w obszarach życia możesz wprowadzić 3 niewielkie zmiany, nie ogromne, nie jakieś rewolucje, nie jakieś w ogóle wyczyny straszliwe, nie figury, nie joga dla zaawansowanych, nie jakieś takie rzeczy małe, takie, które możesz zrobić poświęcając dziennie 15, 20, 30 minut. Fajne, proste. I uwierz, działa spektakularnie. Nie sprawdziłem nie tylko ja, ale wielu moich znajomych, coachi, kursantów i tak dalej. Działa naprawdę. Tylko my jako ludzie mamy jakieś takie krzywe wyobrażenie o tym, co robimy, że jak chcemy zmiany w naszym życiu, bo mamy jakiś głęboki deficyt, jakikolwiek, to chcemy potężnej techniki, potężnej książki, grubej, kursu, który trwa pół roku i będziemy tam dojechani i wtedy być może. A to nieprawda. Zmiana, nawyki zaczynają się od drobnych ziarenek, od drobnych postanowień, od jednej pieprzonej strony książki dziennie. Jednej. Po roku masz 365 stron. Nie szukaj nigdy jakichś wielkich rzeczy. Zacznij od malutkich rzeczy i zobaczysz, co się wydarzy. Bardzo ładną metaforę powiedział kiedyś jeden z moich znajomych. Mówi, stary, namalowanie Najpiękniejszego obrazu świata, wiesz od czego się zaczyna? Od kupienia pędzla w wielu przypadkach, no bo pomysł na obraz to wiadomo. Coś takiego jest niebywałe. Zobacz, to nie jest tak, że jak Matejko malował bitwę pod Grunwaldem, to on od razu, o w ogóle. Pierwsze co zrobił, to wymyślił, a potem prawdopodobnie wygrzebał dobry pędzel, którym to będzie robił. Małe rzeczy, małe rzeczy nas budują. Druga bardzo ładna metafora, którą usłyszałem ostatnio. Świat składa się z atomów, a atom, widziałeś kiedyś atom? No nie, zobacz, a to wszystko, co cię otacza, jest z mikrorzeczy. I tak samo jest z zmianami, ze zmianami. Małe nawyki, małe konsekwencje, małe determinacje, ale robione cyklicznie, ciśnięte, pilnowane, zaangażowane, emocjonalne, robią największe zmiany świata. Wiadomka, kawowicze na zakończenie. Wiecie co, dołączyłem kolejną medytację do czarodzieja życia, która nazywa się Możesz Wszystko. To medytacja, zestaw raczej medytacji nagranych lat temu, bodaj 15 czy 17, albo dawniej, dla hipnotycznej Polski. A teraz można sobie klikając kawę pobrać ją z Buy Coffee. Dziś, nie jutro, bo dzisiaj jest wieczór, jutro o 12 będzie coś na YouTubie, co nazywa się Mediteusz News. Będzie też na grupie Mediteusza i będzie też na Facebooku, na mojej stronie. Tam będzie dużo informacji, bo bardzo dużo się wydarzyło, a ja nie mam czasu. Nie mam czasu, przestrzeni i w ogóle ilości do przemielenia takiej liczby maili, jaką dostałem, więc sobie nagram taki odcineczek. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy. 3 małe zmiany przez 30 dni konsekwentne, jedna pieprzona strona dziennie. Na razie.
Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21:00 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.